Hej, hej. Dzisiaj jest ze mną Jimmys, który odgrywa naszego ulubionego, jedynego, wspaniałego barda.
Cześć.
A to dlatego, że ośmielił się nie pojawić na ostatniej sesji i został wystawiony na pastwę naszych użytkowników, którzy zagłosowali jednoznacznie. Stwierdzili, że Corin Landara w trakcie dogrywania na łóżku w majakach gorączki zobaczy przyszłość.
Mam nadzieję, że będzie ciekawa.
Ciekawa może być. Pytanie, czy ci się spodoba. Ale to już pytanie, na które musimy sobie odpowiedzieć dziś. Więc podczas gdy twoi przyjaciele, bohaterowie stawiają czoła wyzwaniom Domu Śmierci, ty leżysz na łóżku w gorączce i w swoim śnie widzisz następujące wydarzenia. Zatrzaskujesz wielkie drzwi. Blask ognia wypełnia tę komnatę z czerwonymi bursztynowymi refleksami, które podkreślają czerwone plamy krwi na twoim zielonym kubraku. Ściany tego pomieszczenia, które mam nadzieję, że widzisz, pokrywają rzędy starożytnych książek i tomów. Ich skórzane obwoluty są pięknie zachowane. Wszystko tutaj w tym pomieszczeniu jest w idealnym porządku. W centrum pokoju stoi duża, niska ława, wypastowana i wypolerowana na błysk. Twoja zdyszana, przerażona twarz odbija się w idealnej powierzchni. Pokój jest pusty, ale czujesz na sobie czujny wzrok. I orientujesz się, że nad kominkiem wisi obraz w ciężkiej, rzeźbionej ramie. Blask płomieni oświetla piękny, kunsztowny portret, z którego patrzy na ciebie jakaś kobieta we fioletowej sukni. Jej twarz, choć starsza niż oryginał, niesamowicie przypomina ci Irinę Kolianowicz. Zaraz zresztą pokażę ci, kto patrzy na ciebie z portretu. Powiedz, czy widzisz tę niewiastę?
Tak.
Powinieneś móc się poruszać po tym pokoju, więc powiedz mi, co robisz. Zatrzasnąłeś drzwi, w tym momencie przylgnąłeś do nich szczelnie, jakby od tego miało zależeć twoje życie.
Skoro dyszałem, jak rozumiem, że uciekałem przed czymś lub przed kimś.
Czujesz ogromny strach. Chociaż nie jest dla ciebie jasne, co się dzieje, to masz takie poczucie, że musisz stąd uciekać. Nie wiesz też do końca, gdzie jesteś.
Więc pierwsze co robię, to podchodzę na środek pokoju, nieopodal idealnie wypolerowanej ławy i rozglądam się po pomieszczeniu w poszukiwaniu innego wyjścia. Czy są to tylko okna, czy może jakieś przejście?
Dobra. Przed sobą widzisz ten kominek, który oświetla tutaj całe pomieszczenie. Ty prawdopodobnie przebiegłeś przez te drzwi. Poza tym masz jeszcze tutaj jedne drzwi, tutaj następne i ostatnie, które wyglądają na najbardziej rzeźbione z tej strony.
Więc niewiele myśląc, podchodzę do drzwi najbardziej rzeźbionych na dole.
Dobra.
Natomiast to, na co chcę zwrócić uwagę, chciałbym rzucić tylko okiem, jakiego rodzaju książki tam są. Czy coś jest na grzbietach?
Okej. Jak widzisz, grzbiety są poznaczone różnorodnymi opisami. Część jest w języku, którego nie znasz, ale te, które rozpoznajesz, ty znasz kilka języków, prawda? Na pewno znasz wspólną mowę. Pewnie znasz jakiś z odmian języka niziołków. Czy jeszcze jakiś język znasz?
Nie. Tylko wspólny z nimi oczy.
Dobra. Jest jakby szereg tematów, które jesteś w stanie odczytać w mowie wspólnej. Te książki, które widzisz, traktują głównie o alchemii. Jest kilka książek o strategii, o sztuce wojskowej. Jest też parę tekstów teologicznych i historycznych. Książki wyglądają na świetnie zachowane i nigdy o takich pozycjach nie słyszałeś, więc prawdopodobnie są cenne. Jak tylko przychodzisz do tych drzwi, zatrzymuje cię chłód stali na twoim gardle.
Czy widzę?
Słucham?
Czy widzę orąż?
Nie widzisz w pierwszej chwili, ale zaraz po tym, jak mija kilka kolejnych sekund, widzisz schodzące zaklęcie niewidzialności, które odsłania powoli piękne...
Cofam się krok.
Okej. Cofasz się i teraz możesz lepiej zobaczyć ostrze rapiera, wyjątkowo eleganckiego, o wiele lepiej też wykonanego niż twój. Widzisz wyłamniającą się rękę, która ten rapier trzyma. Jest to ręka kobieca o ładnie zachowanych, pięknie zdobionych paznokciach, o kilku pierścieniach. Widzisz następnie odsłaniający się skórzany pancerz, czarne loki spływające na śniadą twarz. I przed tobą stoi kobieta, która patrzy na ciebie i mówi: hola, nie wyglądasz na sprzymierzeńca wampira.
Chyba nie było nam się jeszcze dano poznać. Nazywam się Corin Landara. Jestem bardem i przybyłem w te... Właściwie nie wiem, czy w tę stronę na zaproszenie. A kim pani jest?
Esmeralda. Jestem łowcą wampirów.
Łowcą wampirów. No, z wiedzy, którą posiadam, a tak przynajmniej mi się wydaje, wampirem nie jestem, więc nie będzie chyba potrzeby polowania na moją osobę.
Moje pytanie brzmi, wciąż jakby trzyma cię na ostrzu rapiera, czy ty jesteś przyjacielem tego wampira, który posiada ten zacny dwór?
A kto jest właścicielem tego dworu, jeżeli mogę dopytać?
A, więc ty nic nie wiesz.
Znam taką historię. Jakiś czas temu słyszałem ją od mojego przyjaciela, który także pojawił się w jakimś pomieszczeniu i kompletnie nic nie pamiętał. Natomiast w toku historii okazało się, że dnia poprzedniego po prostu wypił sporą ilość pysznego pszenicznego i głowę i pamięć mu po prostu odcięło. Ale wydaje mi się, że ja nie piłem nic. Nie piłem nic wczoraj, więc nie. Z jakiegoś powodu nie wiem, gdzie jestem.
Widzisz, że jej twarz rozciąga się w uśmiechu. Patrzysz na te czarne loki, na te ciemne oczy, które spoglądają na ciebie ciekawsko. I myślisz sobie, że nawet jeżeli to nie jest ta niewiasta, o której mówiła twoja przepowiednia, to jesteśmy całkiem blisko. I Esmeralda mówi do ciebie, <laughs> czyli nie stanowisz dla mnie zagrożenia.
Absolutnie, chyba że boi się pani przystojnych, czarujących i niezwykle utalentowanych panów.
Nie, nie, ale myślę, że tacy mogą posłużyć mi za pomoc. Jesteś tutaj sam?
Corin rozgląda się w prawo i w lewo. Gdy sięgam pamięcią wstecz, podróżowałem razem z przyjaciółmi, ale wydawało mi się, że znajdowaliśmy się w innym budynku. Nie odpowiedziała pani na pytanie, kto jest właścicielem tego przybytku.
A, mój cel i cel mojego nauczyciela. Strahd von Zarovich.
Mina Colina nagle najpierw spoważniała, potem przeszyła się nutą strachu, który zaczął też bić nieco z jego oczu. I jesteśmy w domu pana Strahda i jak ja się tu mogłem znaleźć? Corin chce spojrzeć na swoje ciało. Czy widać jakieś ślady obrażenia oprócz śladów krwi na ubraniu?
Mhm. Widzisz, że twój zielony kontusz jest potargany, ale przede wszystkim jest splamiony krwią, przy czym krwią nie twoją, bo ty nie jesteś ranny.
Czyli nie jestem ranny. Tak.
Nie, nie jesteś.
Rozumiem. Co prawda przybyłem do tej krainy na zaproszenie pana Strahda, natomiast nie zostałem poinformowany, że nie mogę swobodnie się z niej wydostać, co automatycznie spowodowało, że sympatia do gospodarza zmalała bardzo diametralnie. Może mogę pani jakoś pomóc, a przy okazji odnaleźć moich towarzyszy? Pewnie też gdzieś tu są. Może są w niebezpieczeństwie. Trzeba im pomóc. Koniecznie. Muszą mi opowiedzieć, co się stało. Przecież nie, nie. Moja opowieść będzie niekompletna. To niemożliwe. Musimy ich jak najprędzej odnaleźć.
Spokojnie, spokojnie, przyjacielu.
Powolutku. W takim tempie my prędzej zginiemy.
Natomiast cieszę się, że już przeszliśmy na stopę przyjacielską.
<laughs> W Barovii szybko znajduje swoich wrogów, jak i przyjaciół.
Więc w jaki sposób, skoro specjalizuje się pani w polowaniu na wampiry, mogłem znaleźć się w tym miejscu?
Dobre pytanie.
Wydaje mi się, że nie jestem ranny, a ostatnie to, co pamiętam, to to, że zostałem ranny. To nie jest chyba normalne w tej krainie, prawda?
Nie jest, ale z tego co ja wiem, jest w tej krainie parę miejsc, które mogą służyć do teleportacji.
Interesujące. Dobrze więc, czy istnieje obawa, że jestem tutaj sam? No tak. Więc jaki jest plan działania, miła pani?
Powiedziałabym, że najpierw musimy się zorientować, gdzie znajduje się nasz O, chwila. Umilkła. Ty też w tej ciszy, wśród dźwięków trzaskającego kominka, słyszysz coraz wyraźniejsze kroki zza drzwi, przez które ty przebiegłeś. Esmeralda, widzisz, jak jej twarz ciemnieje, jak jej brwi ściągają się gniewnie. Ona wyciąga toporek, wyciąga rapier i staje pomiędzy tobą a drzwiami. Wygląda na to, że znaleźli nas pierwsi.
Corin, kiedy przechodziła obok niego, już miał zrobić gest w stylu nie, nie, ja stanę z przodu, ale bardzo szybko się z niego wycofał i w bezpiecznej pozycji zajął miejsce w oddali, aby obserwować i w razie czego móc na przykład wezwać posiłki z drzwi obok.
Z tych drzwi, rozumiem?
Tak.
Dobrze. Widzisz więc, że Esmeralda szykuje się tutaj do obrony. Ty zaś strategicznie obstawiasz tyły. Kiedy zarówno jedne, jak i drugie drzwi stają otworem. W pierwszych Stoi wysoki, czarnowłosy mężczyzna w pięknym odzieniu. Zaś za tobą widzisz jeszcze jedną postać, która dzierży duży topór. I na tym kończy się twój sen. Otwierasz oczy po to, żeby zobaczyć zatroskaną minę krasnoluda, który pochyla się nad tobą z fajką, poprawiając okulary. I to tyle, jeżeli chodzi o sny Corina.
Serdecznie dziękuję. No i jestem ciekaw, jak dalej potoczy się moja znajomość z ciemnowłosą damą.
No, teraz trzeba ją tylko odnaleźć.
Tak, chociaż nie wiem, czy Corin do końca będzie chętny w jej odnalezieniu, bo to będzie oznaczało bezpośrednią konfrontację, natomiast no, zobaczymy, co czas przyniesie. Nie mogę się doczekać czwartku.
Dobra, w takim razie widzimy się w czwartek o 20 i zobaczymy, w jaki sposób Corin dalej potoczy swoją historię.
A ja już teraz serdecznie zapraszam, w szczególności wszystkich tych graczy, którzy aktywnie, artystycznym wsparciem inspirują mnie na naszym czacie. Mam nadzieję, że uda nam się stworzyć troszkę poetyckiego i artystycznego dzieła, które wplete w naszą następną sesję.
No to do zobaczenia. Czwartek, 20. Widzimy się na streamie.
Cześć, do zobaczenia!